Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Jestem Adix i jakby taki pierwszy porządny odcinek po przerwie. Dzisiaj przyszła, jakby odebrałem paczkę z paczkomatu, taką oto paczuszkę, jak widzicie. I co się w tym może znajdywać? No, zestaw? Nie za bardzo. No zaraz się dowiecie, powiem tyle, że jest to coś związane z Lego. I będzie recenzja tego. Tak, będzie recenzja, więc my się widzimy. Aha, pamiętajcie z tym łapki w górę i subskrypcji, żeby nie ominął żaden kolejny odcinek. I my się widzimy, jak ja już to rozpakuję i będzie tego recenzja. Dobrze, słuchajcie, ja już tutaj jestem, jest to zapakowane w folii, dostałem tutaj jeszcze paragon. Zapłaciłem za to 126 zł. Jest tutaj paragon, już widzieliście może, ja ten paragon odłożę. Jest to właśnie taka oto gra gry na PlayStation 4 LEGO Marvel Collection, tak jest. 3 Games plus All Season Pass Content. Piękna angielszczyzna. I są tutaj trzy gry: LEGO Marvel Super Heroes, LEGO Marvel's Avengers i LEGO Marvel's Super Heroes 2. Mamy tutaj właśnie napisane trzy ekscytujące przygody. 50 GB minimum. Jest tutaj chyba opisane wszystko po angielsku z tego, tak, co widzę. Ale gra powinna być z dubbingiem polskim LEGO Marvel Super Heroes. Jeśli będzie nie z dubbingiem, no to nie wiem, słuchajcie, chyba to opchnę komuś, no bo... Znaczy, jak będzie po angielsku, to też nie jakoś tragicznie, ale wolałbym, żeby... Bo wiem, że na pewno LEGO Marvel Super Heroes będzie po angielsku. LEGO Marvel's Avengers powinno być z... Właśnie gra LEGO Marvel's Avengers powinna być z napisami, a LEGO Marvel Super Heroes 2 powinna być z dubbingiem. Ale mam nadzieję, że tak będzie, bo tak było opisane na Allegro, ale czy tak rzeczywiście będzie? No, zobaczymy, słuchajcie. Dobrze, tutaj już to wezmę. No, okładka ładna. Okładka naprawdę ładna. Widzimy tutaj te wszystkie gry. Collection jakichś superbohaterów. Tutaj mamy napisane PlayStation 4, bo ja akurat mam PlayStation 4, jest chyba też na Xbox i na w ogóle inne te Collections. Właśnie tak. Szczerze trochę to ciężkie, <laughs> wam powiem. No wiadomo, trzy gry. A więc dobra, słuchajcie. Ja to otworzę. A nie, to wcale tutaj. No i mamy tutaj płytkę. Oczywiście. Na PlayStation 4. Mamy tutaj chyba też właśnie różne tutaj opisy. Czy jest po polsku? Nie wydaje mi się, żeby było po polsku. Jakoś. Nie wydaje mi się, słuchajcie. No płyta jak płyta.
Ale nie wydaje mi się, żeby tutaj gdzieś było coś po polsku. I chyba nie miało być po polsku. Szczerze. Ale mam nadzieję, że będzie tak, jak opisali na Allegro. Bo zapłaciłem za to 126 zł wraz z przesyłką, czyli do najtańszych rzeczy to nie należało. Ale szczerze opłacało się, ponieważ żeby znaleźć na Allegro samą grę LEGO Marvels, którąś z tych, to trzeba by zapłacić około 80 zł, a tutaj mamy 3 za 126, więc w sumie moim zdaniem się opłacało. Ja to zaraz odpalę, raczej może potem tak bardziej wieczorem, słuchajcie, bo teraz jest godzina, słuchajcie, godzina jest, już wam mówię, 14:38, więc ja to chyba tak odpalę między, nie wiem, 18 godziną i może wtedy właśnie ten, dla was to będzie po prostu już, a no dla mnie to będzie kilka godzin, więc chyba tyle, no co ja mogę tutaj więcej mówić. Jeśli chcecie sobie pograć w te gry, to naprawdę myślę, że jest to dosyć fajna opcja, ale mam nadzieję, że będzie to też właśnie z napisami. A to z tym, chociaż nie wiem, czy w tych grach nie trzeba sobie wybierać, nie, chyba można sobie język wybrać, ale nie wiem, słuchajcie, no, jak będzie po angielsku, to trudno będzie po angielsku, ale naprawdę na razie jestem zadowolony z tego zakupu i mam nadzieję, że będę zadowolony jeszcze bardziej. Tak jak mówiłem, jeden, dwóch graczy. No wszystko to jest ogólnie po angielsku napisane, więc powinno być po angielsku. Ale zobaczymy, 50 gigabajtów, tak, 50 gigabajtów minimum. No wiadomo, tutaj inne jakieś. No i słuchajcie, tutaj mamy jeszcze jakieś fotosy z tych trzech gier, z LEGO Marvel Super Heroes, tą fantastyczną czwórkę, o, wy tego nie widzicie, fantastyczną czwórkę, tutaj Thora z młotem latającego z LEGO Marvel's Avengers i jeszcze Kapitana Marvel z LEGO Marvel's Super Heroes 2. Więc co słuchajcie, my się widzimy, jak już odpalę tą gierkę na PlayStation 4. Okej, ja już jestem, cześć, witajcie, tak, to ja znowu tutaj. Dla was to była sekunda, tutaj jest już, jestem na PlayStation. To widzimy po rozpakowaniu tego oto naszego pakietu, czyli trzy gry, LEGO Marvel Super Heroes i LEGO Marvel's Avengers z takim Ultronem i LEGO Marvel Super Heroes 2. Teraz muszę sobie jedną zainstalować, zacznijmy od LEGO Marvel Super Heroes i chyba wszystkich nie będę instalował, więc właśnie tak, tutaj jest godzina 18:17. Ja słuchajcie, to spróbuję, wiem, że teraz wyciszam dźwięk PlayStation, żeby to tam, ten, więc klikamy sobie tutaj, słuchajcie, pobieramy to. I ja już nie będę wam pokazywał, jak to się pobiera, bo nie ma to potrzeby, więc widzimy się, jak już gra będzie odpalona.
No bo słuchajcie, już tutaj się skończyło instalowanie tej gierki, więc klikamy rozpocznij. No, fajnie to wygląda, fajnie, fajnie, szczerze. Na dużym telewizorze. I słuchajcie, zobaczymy, jak to wygląda. Takie coś. Słuchajcie, ja pierwszy raz gram, słuchajcie, w grę Lego na PS-ie. W ogóle gram chyba pierwszy raz w grę Lego. Tak to się, słuchajcie, prezentuje. Ja w ogóle podgłośnię trochę, słuchajcie, bo naprawdę tak to wygląda. Żeby nie było za głośno. Słuchajcie, 15 czy wystarczy? Tak to wygląda. I szczerze, naprawdę fajnie. Wow! Nieźle, słuchajcie, naprawdę. To nie będzie jakiś nie wiadomo jaki gameplay długi. Okej. To nie będzie jakiś gameplay, bo no wiadomo, chciałem tylko to pokazać, jak to wygląda, jeśli jeszcze nigdy nie mieliście styczności z tą grą. Ja też nigdy nie miałem, więc takie fajnie. Dobra, słuchajcie, to wejście trochę takie, szczerze powiem, długie. Wszystkie oczywiście te ludzie. Ile to będzie jeszcze czas? No oczywiście te. W ogóle jest taki światło, bo ja mam światło, wiem, że to nie za fajnie wygląda. Ale tak musi być. Tak musiało być. No dobra, trochę szybciej potem odcinek. Aha, mamy z tego srebrnego Sliver Surfer. Tutaj trochę nie widzicie całego ekranu. O, przepraszam, że tak przystałem tym. Ale mamy z fantastycznej czwórki Sliver Surfer. I co? Press and button, czyli klikamy. Press and button. New game. Dobra, słuchajcie, jest po angielsku. Chociaż option. Subtitles. Włączmy sobie subtitles on. Ale będą po angielsku. Ale dobra, włączmy subtitles on. Kliknijmy sobie new game, bo oczywiście żadnej gry tutaj jeszcze nie było. New save. Tak się będzie zapisywać. My się widzimy. Aha, nie musimy się widzieć, bo już było, więc dobra. Fajnie. Tak jak mówiłem, to nie będzie jakiś nie wiadomo jaki gameplay, więc myślę, że 5 minut wystarczy chyba. Dobra, słuchajcie, fajnie to nawet wygląda jak na rok 2013, bo ta gra jest chyba z 2013, z tego, co się nie mylę. Nawijam, nie wiadomo jak, więc przepraszam. Iron Man.
Sorry, surfer dude. You're headed for a wipeout.
Sorry, Surfer Dude, dobra.
Iron Man.
Nick Fury, Iron Man.
I'm reading an incoming ship.
Nick Fury. Okej.
Watch out! It's about to open fire!
Okej. Nie jestem jakimś geniuszem z angielskiego, więc nie będę tutaj niczego tłumaczył. Znam co nieco, ale no nie jestem jakiś nie wiadomo jaki geniusz z tego.
Tony, are you all right?
Więc dlatego nie będę tutaj się przetłumaczył tego, bo to by naprawdę nie było sensu najmniejszego. Lego.
Dobra, słuchajcie, długa taka scenka. Widzimy się, słuchajcie, jak coś się zacznie, jakiegoś granko albo coś. Dobra, słuchajcie, mamy Sandmana. Tego piaskowego. I jak widziałem jakieś pojedyncze Abomination. <laughs> Jak widziałem jakieś pojedyncze gameplay, to tam właśnie chyba tutaj był początek jakiś. Sandman, właśnie, Sandman. Aha. Dobra. Zaczyna się chyba. Da się to w ogóle pominąć? Nie, słuchajcie, tych cutscenek się nie da pominąć.
Holding Grand Central.
Dobra, słuchajcie, zaczęło się. Mamy tą gierkę.
Look at this mess. Didn't we just clean up this city?
I szczerze, co tutaj się robi? Okej, już pomału opanowywuję to. Możemy sobie tutaj coś rozwalić. Więc rozwalamy, słuchajcie. Hulk niszczyć. Ej, ty, niezłe.
Hulk, remember, you can transform.
<laughs>
He's on the ground, say Sandman's got hostages at the station.
No słuchajcie. O, te małe potwory jakieś. Trzeba je rozwalić. Trzeba je rozwalić. O, tam Iron Man widać, że został. Haja. O, jeszcze ty. O ty. O ty mały.
Explosives, take care of that Silver Lake
Aha, baterii, słuchajcie, mam niski poziom. A słuchajcie, to był taki krótki gameplay, mam już mały poziom baterii, więc w tym odcineczku to było na tyle. Pamiętajcie sobie łapki w górę i subskrypcji, żeby nie naważyć żaden kolejny odcinek. No i co? Trzymajcie się. Cześć!